Cześć i czołem! Kluski z rosołem. Co dziś tworzymy? Eee, ściski. Ściski pod ten stół. Czekajcie, gdzieś tu mam mój prototyp. Ścisk stolarski, troszkę przerobiony, zatoczony z jakiegoś błota, z miękkiego materiału, tak na odczepnego, na szybko, bach, bach, bach. Wchodzi, wchodzi, troszkę, troszkę za ciasno, muszę dać większe pasowanie. O, troszkę tutaj wyszło elegancko. Bach, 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 bach. Widzicie coś? Widzicie. Jak nie widzicie, to mówcie. To wtedy zrobię, żebyście widzieli. Eee... Zawiasik. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Ściski, ściski, ściski. Ach. Ile tego będę miał i jakie? Raz, dwa. Wszystkie takie same kupiłem. Trzy, cztery, o, pięć i sześć. Wszystkie takie same długości? Tak, jaka to jest długość? Gdzieś to powinno pisać. Nie napisali? Napisali. Długie na dwieście, a odstęp, odchylenie ramienia, długość ramienia, o, długość ramienia na pięćdziesiąt milimetrów. Yy, jaki będzie plan? Bardzo prosty. Jak się da, to wyciągam to. O, nie wiem, czy się da. No zobaczymy. Jak się da, to wyciągam to, jak nie, to cyk boszem. Zataczam takie cudo. Dospawuję. Wkładamy. Łapiemy i gotowe. Prosta sprawa. E, nie pamiętam, ile płaciłem za taki ścisk. szesnaście złotych chyba. I to jest lepsza firma polska. Nie będę reklamował, a zresztą nie mam nic za to, więc jak się będą spisywać, to sami zobaczycie, że warto, a jak się nie będą spisywać, to sami zobaczycie, że nie warto. Logika piękna. No, także jeśli by faktycznie kosztowało to siedemnaście złotych plus troszkę robocizny, plus zatoczenie pręta, no to byłoby, byłoby jak najbardziej super, bo w tych pieniądzach praktycznie nie idzie, nie idzie kupić czegoś takiego. E, dobra. Czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć ścisków. Tak. Do tego użyjemy takiego oto wałka. Wałek F I dwadzieścia. Gatunek nawet, zobaczcie sobie, nie takie błoto, bo S trzy pięć pięć J dwa, czyli stal taka nawet gatunkowa. E, to było kupione na złomie, więc super sprawa. E, tutaj z tego co patrzyłem, to zrobiłem na dwadzieścia dwa, bo to było chyba jakiś kawałek po dwadzieścia pięć, a nawet nie pamiętam, ale to nie ma znaczenia, bo to jest tylko, to tylko do kołnierza oporowego, bo tutaj jest chyba średnica, kurczę, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, później się dowiecie. Mam nadzieję, że coś widzicie, a jak nie, to będę musiał tablicę przenieść w inne miejsce, bo to jest faktycznie troszkę ciemno. Uproszczony rysunek techniczny, żeby nie było. Cyk, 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 cyk. Zaznaczmy jeszcze śred-, o, sorry. Zaznaczmy jeszcze średnicę.
A, jest jak jest, ale wiecie, o co chodzi, tak? I teraz tak, e, tutaj ten wymiar stół ma szesnaście milimetrów, fi szesnaście. E, ja sobie zrobię fi szesnaście, ale na lekkim minusie. Nie będę żadne tam ileś setek, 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 po prostu lekko na minusie, żeby ładnie wchodziło, bo i tak naprawdę to się będzie trzymać, jak to się będzie klinować, e, więc to nie ma znaczenia. Stół ma grubość, blat stołu ma grubość piętnaście milimetrów, więc ten wymiar, ten wymiar sobie zrobię na przykład, żeby tam wystawało coś, powiedzmy dwadzieścia milimetrów. E, tutaj wałek to jest po zewnątrz, on ma fi dwadzieścia, więc nawet nie będę go zmieniał. Zostawię go na dwadzieścia, więc wpiszemy fi dwadzieścia. E, a tutaj? A tutaj zróbmy sobie pięć milimetrów. A dlaczego pięć milimetrów? Bo e, jak będę tutaj spawał od góry ten trzpień, o tutaj, od ścisku, to żeby mi przez przypadek się nie przetopiło, nie przelało, więc pięć milimetrów zastąpi, da mi taką gwarancję, że no wiecie, o co chodzi. Jakbym spawał tutaj i nie daj Boże by mi się tu przetopiło, no to już by mi nie wchodziło do końca. A tak to pięć milimetrów, e, no co, pięć milimetrów zapewni mi jakąś tam gwarancję, że, że wszystko jest ok. No i co? I proces technologiczny. A to proces technologiczny, jaki wymyśliłem sobie, to może wam pokażę na tokarce, co? O, też mi się tak wydaje. Ale rysunek techniczny po zbóju. <laughs> Tak lepiej. No i jesteśmy przy tokarce. Wiem, wiem, stara jest zardzewiała, nie szanuję, jestem leniem i gnojorzem. Wiem, wiem. Fakty są troszkę inne, że pracuję w blaszaku, no ale... No ale, no ale, dobra. E, jaki sobie wymyśliłem proces technologiczny? Wałek fi dwadzieścia zamocujemy tutaj. Podjeżdżamy nożem. To jest chyba I S O sześć R, tak? Dobrze mówię? Tak, I S O sześć, prawie. E, taki większy, żeby był bardziej stabilny. Pamiętamy, że nie wysuwamy tego za daleko. W sumie i tak za daleko wysunąłem, no ale dobra. Mógłbym jeszcze śmiało bliżej, ale to będzie wam łatwiej po-, będzie mi łatwiej wam pokazać. Za pierwszym razem e, łapię sobie, no bo wiadomo, tu jest dwadzieścia, staczam na sześćdziesiąt, e, Boże, na szesnaście, z lekkim minusikiem i mam na stałe złapany tą, kurczę, takie trochę masło maślane, ale mam nadzieję, że zrozumiecie, złamaną e, średnicę. I teraz tak, po prostu bach, toczę sobie na fi szesnaście na długości dwadzieścia milimetrów Odjeżdżam tak, nie ruszam e, suportu e, poprzecznego. Zamieniam wałek z drugiej strony, robię to samo. Fyk, na dwadzieścia, wyciągam wałek. Akurat ja Boschem, bo Boschem, tym dużym, obcinam, fyk, fyk i znowu to samo. Z tamtej strony, z tej strony e, i znowu obcinam. Później odwracam sobie, jak już będę miał te chyba sześć, sześć ścisków, czy osiem, nie pamiętam już nawet, zrobionych, znaczy zrobionych tych tulejek do spawania. Odwracam to, toczę od czoła, cyk, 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 cyk i później jeszcze tutaj lekko od czoła, bo to są wymiary mniej ważne, więc, więc bez stresu. E, a zresztą kurczę, gadam, gadam, co będę gadał? Siądźcie sami i zobaczcie, bo tak to troszkę masło maślane. Dobra, dwie zmiany zrobiłem. Dałem inny nóż, zaraz wam pokażę. Tak zwany łamacz wiórów, przynajmniej tak mówił Karol. E, tak mnie uczył Karol, o. Ale teraz jeszcze zrobiłem trochę, o tu wam może pokażę. Nie jadę nożem idealnie, tylko mam go ustawionego tak lekko po skosie. Dzięki temu, o, to miałem nóż ustawiony idealnie prostopadle i zostawiło mi tutaj, jak widzicie, bardzo brzydkie rzeczy. A tutaj mam lekko po stożku. Czekajcie, no może nawet wy to zobaczycie. O, widzicie? Lekko po stożku, ale dzięki temu robi mi tutaj piękną faskę i nie muszę tutaj już później nic z tym robić. E, ta rdza tutaj to jest po prostu od wkładania. Patrzcie, jak ładnie wchodzi. Cyk. I tutaj tak samo. Aj, a, troszkę widzicie, że wystaje. Także już jest wymiar zrobiony. O, jeden otwór. Kolejny otwór. Goni tak. W sensie góra, ale o, może minimalnie. Ale jak go lekko sklinujemy, to już za cholerę nie idzie wyciągnąć. Także dorobię jeszcze. Aha, teraz obcinanie. Też wam pokażę. Chociaż tu nic nie ma ciekawego. I kurczę, ja mam cztery? sześć? Nie, cztery na pewno nie. sześć albo osiem mam tego. Także jeszcze troszkę. Ale cieszę się, bo nóż ustawiony.
Patrzcie, ciąłem na oko. No wiadomo, że na oko. Ten jest tylko krzywo ustawiony, więc nie patrzcie na niego. I powierzchnia cięcia jak najbardziej spoko. Daje radę ten Bosch. Nie wiedziałem, że... No, pręt dwudziestka, no pręt dwudziestka. Pręt dwudziestka może jeszcze na budowie e, zdarzy się przeciąć. Tak to normalnym zastosowaniu, no to raczej się nie tnie pręt, z pełnych prętów dwudziestek Boschek, Boschem. Są do tego inne cele. Mogłem też, no wiadomo, będziecie pytać pewnie w komentarzach, czemu tego nie zrobiłem na tokarce. No tak, mogłem przecinakiem wąziutkim bach, bach, bach na tokarce, ale no tak mówię, no chciałem zrobić ten proces technologiczny, a poza tym chciałem się Boschem pobawić, więc tak to, tak to wygląda. Eee, akurat ktoś dzwoni. Eee, co mam powiedzieć więcej? Hmm, nic wam nie powiem więcej. Eee, zakładam inny nóż, wkładam tulejki i lecimy tutaj od jakby od, od czoła, nazwijmy to no, od czoła. Jeszcze pozwolicie, że e, pokażę wam i powiem słowo o nożu. Tu jest nóż, wiadomo, tutaj jest e, uszczerbiony, więc na to nie patrzcie, ale to jest nóż fabryczny, praktycznie wyciągnięty z pudełka. To jest nóż, który popracował e, i zobaczcie sposób naostrzenia, że tak będzie lepiej. O, widzicie? Tutaj jest takie jakby korytko, a tutaj jest płaska płytka, równa. E, pan, który mi to oszczył, pan Karol, on mnie uczył toczyć. On według mnie zjadł trzy pary zębów na, na toczeniu. E, naprawdę przegościł, pokażę. Kiedyś wam o nim poopowiadam, jak będziecie chcieli. E, on mi naostrzył ten nóż.
Opowiem wam kosmos. Ten nóż sam oszczy, sam oszczy, sam toczy. W porównaniu do tego, no coś niesamowitego. Właśnie tak chciałem wam na szybko pokazać różnicę. O, teraz będzie ładnie widoczna różnica. Ten nóż fabryczny i ten nóż tak zwany łamacz wiórów. Ten wiór się tutaj ładnie zawija, dzięki temu się łamie. Ja trochę robiłem na za wolnym posuwie, ale no po prostu tak sobie wymyśliłem, zależało mi na, na w miarę okej powierzchni. Jakbym zwiększył szybkość posuwu, to, byście, to by ten nóż, znaczy ten wiór by się tak fajnie łamał. Tak zawijał i tak fajnie łamał. No ale to wam jeszcze kiedyś pokażę. To tak słowem <laughs> o, o nożu, że tak powiem. Ale będzie hejt. Szybka naprawa. Wsadziłem zawleczkę. Taką zwykłą, bo nie mam żadnego kołka na dzisiaj. I co, i toczymy dalej? Toczymy. Czekajcie, może was dam trochę bliżej. O. To zobaczcie, jak szybko zrobię serię praktycznie tych. O, jeszcze może bliżej. O. Teraz dobrze. Zobaczcie, jak szybko zrobię serię praktycznie tych, tych tulejek.
A, została ostatnia. Pozwolicie, że sam sobie ją wytoczę bez was. Ale szybko, nie? Chciałem wybić, nie dało się. No to szlifierka i ogień. Nie będę ciął tutaj, będę ciął gdzieś tutaj. Z tego względu, że e, jak utnę tutaj i później bym to chciał wykorzystać do jakiegoś projektu czy coś, to jest żeliło. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ciężko będzie pospawać. Utnę sobie tutaj, zawsze mogę zeszlifować ocynk, no i ten cały wykorzystać. A dwa centymetry, tyle co nic. Ta mamusia mu kupiła. Mamusia nic nie szanuje. Wszystko popsuł. Wszystko popsuł. Główki odcięte. Mm. Główki odcięte, to się przyda na kiedyś tam. Sześć ścisków gotowych. I jak to będziemy robić? O, weźmy sobie ten. Nie do wszystkich otworów pasują, bo jak widzicie, tam jest jeszcze pozostałość po wierceniu, ale to kwestia młotka. O, i już pasuje. Eee, czyli będzie fyk, fyk, o, bardziej na środku fyk. Będę się starał spawać nie tak, nie tak, tylko po prostu, po prostu, <laughs> po prostu prosto, bo tutaj jest możliwość, o, widzicie, blokowania się, więc po prostu cyk, o, czekajcie, cyk, obspawam, fyk, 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 do wyciągnięcia, także powinno to szybko lecieć. Eee, wszystko pasuje, jeszcze zapsikać mix sprayem. Co to powoduje? Wszystko. Stół. Co to powoduje? Że odpryski nie będą przywierać do stołu i będzie można je łatwo wyczyścić. Końcówkę też możemy. Super. Niam, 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 niam. Dobra, ustawmy coś i lećmy z tym koksem. Gadamy i gadamy. No poczekaj, może tak, o. Gadamy i gadamy i nic z tego nie ma. O, może tak. Hmm, lovely. Wyciągniemy, wyciągniemy. Super.
Super. Super, super, super. Elegancko. Pospawałem, pospawałem. Może bez szału. Ale pospawałem. W tym świetle to, to wyglądają takie smarki, że szok. A naprawdę nie są już takie smarki. Wierzcie na słowo. Ale to chciałem, to chciałem, to chciałem. Patrzcie. Tutaj jest troszkę mm, odprysków. I teraz patrzcie. Gumką rękawiczką, żeby nie było. O, tam tutaj jest jakiś ten. Widzicie? Super. Kurde. I to jest życie. O, to się da nawet wyciągnąć. Niektóre pewnie się da, będzie dało łatwiej wyciągnąć. O, inne troszkę ciężej. Nie, akurat wszystkie poszły. A, bo były wcześniej nagrzane. Teraz temperaturka puściła. Dobra. Tak się prezentują ściski. Sześć sztuk. Jeszcze nie pomalowane. Jakiś kolorek też zrobimy. No to co? Może byśmy złapali jakiś profil, co nie? Też mi się tak wydaje. No i dobra, i teścik. Do teściku przygotowałem takie coś. Plus łata sosnowa, nie wiem, czterdzieści na czterdzieści. A nie, trzydzieści osiem na trzydzieści osiem. Eee, no i mój ścisk. Wkładam sobie ścisk. O, ułożony, żeby nie było, że ściemniam. Łata na środku. I kręcimy. Jak ładnie. O, trzyma jak diabeł duszy. Ech, widzicie? Jak to się nawet już wgłębiło? Super, super. A pamiętajcie, że to jest najmniejszy ścisk. A teraz test, który sam nie wiem, czy wypali. Czekajcie, muszę was oddalić troszkę. O, coś takiego. Wchodzimy sobie jedno. Aha, to jest jeszcze z tym dziadostwem. Jedna. Łap, lekko sobie złapię. Drugie. O! O to chodziło. Zakręcimy jedno. Dobra. Ha, ha, ha. Bateryjka padła. Ja już myślałem, że coś, coś nie tak z telefonem. Rękawiczkę ubieram. Jeszcze sobie... A, bo nie będziemy nawet trzeciego zakręcać. Mocno zakręcone, zakręcone. Teraz zobaczymy, czy... Widzicie, tu jeszcze dałem skrzyneczek. Tak jak wam mówiłem. Teraz zobaczymy, czy to... O kurde, patrzcie. Lekko. Patrzcie. Gdzie wy to jesteście?
Uch. Naprawdę nie drgnie. Super. Ale się cieszę, ale się cieszę z mojego zestawu. Fajnie to wyszło. Tylko muszę jeszcze te wszystkie otwory sobie się pobawić z nimi. Tam jest przykręcony, ale no sami widzicie. Fajnie, fajnie, cieszę się. Także fajne majsterkowanie za mną, z toczeniem, z spawaniem. Mi się podobało. Dobra, już naprawdę nie przedłużam, bo i tak będzie kosmicznie długi odcinek. E, albo podzielę na dwa, zobaczę. Dzięki za dzisiaj. Co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pozdrawiam serdecznie.